Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym ogłosić konkurs rysunkowy związany z grą Hero Siege. Mam do rozdania cztery klucze na Steam, więc jest o co walczyć. Wasze zadanie będzie bardzo proste. W grze mamy przeróżne potwory, od małych robaków plujących kwasem do ogromnych tytanów zadających masę obrażeń. Mimo tego wciąż jest tutaj miejsce na nowe monstra. Dwie osoby z najlepszymi projektami zostaną nagrodzone za warstwę techniczną, a dwa kolejne klucze pójdą do losowo wybranych osób, ponieważ chcę docenić również wzięcie udziału w konkursie. Technika jest zupełnie dowolna. Do dwudziestego szóstego listopada czekam na wasze zgłoszenia na moją skrzynkę mailową indiepopolsku małpa gmail kropka com. Każda osoba, która wyśle grafikę, proszona jest o napisanie komentarza pod tym filmem. Bierzcie się do pracy, bo Hero Siege niedługo zyska nowy dodatek, więc warto wcześniej ograć podstawową wersję gry. Pozdrawiam serdecznie, cześć!
The worms and maggots shall grow fat from your corpse.